Idę nocą smutnym łodzian przez ulicę Freta. Szukam Fredzia, gdzieś się podział, wszak był u bokieta. Wtem podchodzi do mnie bubek, także z knajpki wraca. Nic nie mówi, wali w ucho, nie wiadomo za co. Potem się przygląda i nagle zmienia ton. A przepraszam, to pomyłka, myślałem, że to on. Dlaczego właśnie mnie, przepraszam, mnie ten pech spotyka? Dlaczego właśnie ja, przepraszam, od takich cierpię szykan? Dlaczego właśnie on, przepraszam, do mnie jest podobny? Dlaczego właśnie ja, przepraszam, przez to wiem? Na przykład gdybym wiedział, bym razem z Fredziem stał, to wcybilby Fredzia, a ja bym se